Nie no, błagam, please, nie załatwiajcie mi się tutaj w biurze do wiadra. Co? Słyszeliście to? Pierdnął! Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w super gierce, bo będę musiała wcielić się w oszusta, oszukiwać innych ludzi i współpracować z mafią. Jeśli dzisiejszy film wam się spodoba, a na pewno tak będzie, uwierzcie mi, bo to naprawdę jest ekstra gierka, zostańcie ze mną do końca i zostawiajcie też łapy, subujcie kanał tak jak dziewczyny piszą i wpadajcie też na bellastay kropka p l, aby mieć prawdziwą koszuleczkę, na przykład z takim logiem, jakie mają dziewczyny. A my lecimy i musimy najpierw obczaić jakieś biuro. Te biuro nie należy do nikogo, więc teraz już należy do mnie. Zobaczcie, tutaj jest komputer i moja rybka. A tu jestem ja. O nie, myślałam, że one nie będą mogły wchodzić do mojego biura, jednak mogą. Patrzcie, wróciłam głowę. Mafia! Mafia! Masz pieniądze? Nie. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Za długo. Oh my god, ten polski język. To za długo trwa. Dlatego porwą mojego przyjaciela. Zabierają moją rybkę, póki nie oddam im, im pieniędzy. A ja nie mam teraz pieniędzy, więc zabrali. I muszę uratować Bubę. Czyli tą moją złotą rybkę, zobaczcie. Tu była moja rybka przecież. Teraz zostało mi po niej tylko zdjęcie. Patrzcie, moja ukochana złota rybka Bubba, która się tak właśnie nazywa. Więc ja muszę się teraz wcielić w tego oszusta, żeby jakoś zyskać właśnie pieniądze. Użyj komputera, na pewno tutaj. Zadzwoń do kogoś, upgrade'y. Muszę sobie sprawdzić dźwięk. Dobra, jest dźwięk. Więc tak, sprawdźmy może najpierw upgrade'y. Ja sobie doładowałam robuxy przed yy, nagrywaniem. Szybkie oszustwo. Zainwestuj w internetowy kurs telefoniczny dla swoich pracowników, ale ja jeszcze nie mam pracowników. Szybka prędkość przekazywania. Ulepsz swojego dostawcę usług bankowych, aby szybciej przesyłać pieniądze. <gasps> Będę od nich kraść pieniądze. Więcej pieniądze na oszustwo. Zdobądź V P N, aby przelać więcej pieniędzy do swojego banku naraz. O, to może być fajne. Okej, czarny rynek, zobaczcie. <laughs> Blocksernet Explorer. To niezłe jest, ale dobra. No to co, zadzwonimy.
Howdy.
Dzwoni. Okej. O, ja wybieram y, takie jakby opcje. Moja mama obcina mi włosy.
Well, you can shine my shoes anytime, partner.
<laughs> Jakie boty! Tęsknię za Ronaldem Reaganem. Jestem potajemnie aligatorem. Dobra, jestem aligatorem.
I hope your basement's filled with squirrels. Here you go.
Co, co on gada, że w ogóle... Ej, w mojej, ym, moim bas-, basemencie są jakieś żółwie? Podał mi jakiś y, numer. Numer karty, zobaczcie. Podał mi numer karty, dzięki czemu ja ściągnęłam od niego pieniądze. Nie za dużo, bo to tylko dziesięć dolarów. Dzwonimy znowu do kogoś innego. O, siemanko, to ja zapytam, jakim autem jeździsz?
Czy widziałeś wczoraj y, alienów? Ona mi w ogóle na, na pytania moje nie odpowiada. Jakie jest panieńskie imię twojej matki?
I shall send you back to Australia. Here it is.
Ja nie mogę, oni w ogóle nie odpowiadają na moje pytania, ale dobra, dała mi numer, więc to jest najważniejsze. Zdobyłam kolejne pieniądze, ale zobaczcie, mam tylko dwadzieścia dolarów, czyli za jeden telefon to jest y, dziesięć dolarów. Y, no nie za dużo bym powiedziała. Więc muszę, słuchajcie, tutaj coś zakupić, bo... Okej, wydałam te pieniążki. No dobra. Muszę tutaj zakupić, żeby to szybciej y, działało. Jeszcze prędkość przekazywania. Okej, ale czy można jeszcze coś tutaj sobie kupić? Bo w sumie tak, ja wydałam tamte pieniądze, co nazbierałam, ale jeszcze bym coś chciała. Rozwiń biuro za jednego dolara. Okej, to jest taki tycoon jakby też. Zatrudnij przyjaciela. Akurat mam osiem dolarów. Dobra, to ten mój przyjaciel, przyjaciółka dokładnie, ona już dzwoni, ona też będzie teraz naciągać ludzi na pieniądze. Za sto oszustw są dekoracje, e, więc teraz tak, może wejdźmy w shop. Dwa razy pieniędzy co dziesięć minut. Daję ci dwa razy więcej pieniędzy na dziesięć minut, to nie. Dwa razy pieniędzy na trzydzieści, na godzinę, na pięć minut. E, no dobra, no to chyba na dziesięć jakby co. Szybkie wnętrza, płać stażystom, aby jechali szybciej. Szybkie oszustwa, zatrudnij słynnego aktora Johnny'ego Deppa serio, aby zwiększyć szybkość oszustwa dla wszystkich. Transfer błyskawiczny. Ty i twoi pracownicy natychmiast przesyłacie pieniądze do banku. Odblokuj możliwość biegania. Ej, drogie, to są rzeczy. Jedynie co, to bym się na to mogła tutaj skupić. No i też kupię tą opcję na dziesięć minut. Na trzydzieści nie, bo tyle grać nie będę, więc kupuję to. Okej. Dobra. Kupione. Ale muza. Dobra. No to lecimy. No to lecimy w takim razie. Lecimy i lecimy dzwonić. Milion można, słuchajcie, wydać od razu, to się tą bubę uratuje, ale ja nie mam.
This is Henry.
O, Henry. Ym, nienawidzę muzyki country.
You stink, and that's a fact.
Ja śmierdzę? Ciekawe. Uwielbiam gotować stek.
I just got a new watch and it sings me songs. Here you go.
O, zobaczcie, i od razu podał mi numer. Oni w ogóle takie głupoty gadają, oni nie odpowiadają na moje, nie odpowiadają na moje pytania. Ile teraz dostanę? trzydzieści pięć, czyli dostałam faktycznie dwa razy więcej. To przez dziesięć minut musimy bardzo dużo dzwonić.
Hello?
Hello? Eee, anime, jakie jest twoje y, najlepsze?
I don't think I like apple juice.
On nie lubi y, soku jabłkowego. Czy twoja lodówka działa?
Anime is not a real country. Here you go.
Anime nie jest prawdziwym krajem, a teraz to coś się odezwał w sprawie anime, ale najpierw powiedział mi o soku jabłkowym, no to nieźle. Dobra, odbieramy kolejne pieniądze. Oni mi chyba dają te kody, żeby się mnie szybko pozbyć. Kto mówi? Mm, nic nie widzę.
As mouthwash.
What? Czy pudełko może być dopasowane? Jakie głupie pytania.
Jupiter has over seventy moons. Here you go.
Jupiter ma um, chyba więcej niż siedemdziesiąt księżyców? Takie coś chyba było. Dobra, ale dostałam numer. Jak widzicie, oni naprawdę takie kosopoły tu gadają, że hej. Ale dobra, dzwonimy jeszcze raz.
What's this?
Znowu chyba ten sam gość. Gdzie jestem?
The national animal of Scotland is the unicorn.
Patrzcie, on o unicornach mi gada. Tenis elbow, łokieć tenisisty?
You can't teach me to dance. Here you go.
Nie mogę go uczyć tańca. Totalnie gadają o jakichś innych rzeczach niż ja. dziewięćdziesiąt pięć dolarów już mamy, dobra. Zobaczmy zaraz, czy coś można sobie tutaj em, już w ogóle kupić dodatkowego. Idziemy, tak, zatrudnij przyjaciela. Okej. Vito! Vito u mnie pracuje, zobaczcie! Będzie oszukiwał ludzi. Dobrze, Vito, dzwoń, dzwoń. Okej. Lecimy teraz tutaj i jeszcze musimy użyć komputera. Jaki dźwięk Windowsa, jak się niby włącza.
Hello?
Dzwonimy, bo nie mogę znaleźć twoich zębów.
My grandfather's bare feet should smash those sour grapes.
Aha, teraz coś o dziadku. Uwielbiam mówić prawdę. Dobra, ja też pozaznaczam w takim razie bezsensowne rzeczy.
Well, I can't stop watching sketch content on YouTube. Here you go.
Sketch content na YouTubie, on nie może go oglądać, ale ja się o to nie pytałam w ogóle. Dobra, ładuje się i kolejne pieniądze. Zobaczcie, już mamy tyle, więc wiem, że możemy sobie stąd iść i kupić kolejnego przyjaciela. Dobra, i zobaczcie, co ci tam jest? Komputer się jej... Potrzebuję młotka, żeby to naprawić. A skąd mam wziąć młotka? A skąd miałem wziąć tego młotka? Tu jest gdzieś młotek? No nie ma. O, a może tu? Zdobądź młotek! Jest! Mam! Tam energy drinka mogę sobie w ogóle zdobyć. Napraw y, komputer. Tobie też się zepsuł komputer! No taki niby wielki znawca na, y, z ciebie jest, Vito. Komputerów. A tobie się teraz zniszczył, y, zepsuł komputer i mam ci go naprawić młotkiem jeszcze. No beka, beka. Dobra, dzwonię. A ten co? Pomoc. Potrzebuję wiadra, żeby pomóc. Ale co? Do toalety? Mam ci dać wiadro, to żebyś się załatwił? Nie no, błagam, please. Nie załatwiajcie mi się tutaj w biurze do wiadra. Co? Słyszeliście to? On pierdnął! Ja nie mogę, ja muszę, słuchajcie, mieć toaletę, bo tak nie może być. Ile mam kasy? sto trzynaście, oh my god. Tu są kolejne drzwi, ale najpierw muszę te całe biuro zrobić, więc najpierw trzeba zadzwonić jeszcze. Póki te dwa razy coś tam mi działa.
Hello?
Nikt mi nie powiedział o pszczołach. Nie wiem, że y, istnieją pszczoły.
Don't say that to me whenever you want.
Zapytam, jak y, się nauczyłeś jeździć na deskorolce.
What did you say?
Co powiedziałeś?
Here you go.
Dobra, teraz są cyfry. Okej, do końca nie widziałam, co on tam pisał, bo ktoś mi niestety zasłaniał. Y, ale dobra, z tego co pamiętam, to trzeba mieć czterysta kasy, żeby coś kupić, ale pewnie jeszcze jest jakaś inna opcja.
Hello?
Y, to jest F B I!
I will pour tea on Your trousers.
What? E, jak często jesz?
I can drink three pints of tea in seven minutes. Here it is.
Okej, ona mi mówi o piciu w takim razie. Herbata w siedem minut. Lećmy dalej, zdobądźmy kolejne pieniądze i chyba mnie na kolejnego pracownika już stać, powiem wam. Coś mi się tak kojarzy. Tak jest. Zatrudnij przyjaciela. Dobra, też taki nobek. Dlaczego wy śpicie? Halo? Budź. Napój. A, okej. Napój energetyczny dla niej. No dobrze, dobrze. A czy to mnie kosztuje coś? Chyba nie. Dobra. Dostała. Vito, no błagam cię! Nie załatwiaj mi się do wiaderka! O ja. Nie! To jest tragedia! Ten też chce wiaderko! Oh my god, zaraz mi się wiaderka skończą, nie przesadzajcie. Wy ciągle macie jakieś problemy, coś, coś ciągle wam nie działa. A dlaczego on ma duchy w ogóle nad sobą? A, bo on po prostu ma takiego jakby duszka. Tamten też. A, dobra, rozumiem. <laughs> Taki halloweenowy skin. No dobra, to lećmy w takim razie dalej. No i co? I czytajmy, co tutaj ludzie nam będą gadać.
Howdy.
Dzwonimy. Znowu ten sam gość. Dobra, napiszę, powiem, że tęsknię za Reaganem.
Just a second. I dropped my hat.
Em, sekundę, nałożę swój y, kapelusz. Nienawidzę muzyki country.
I hope your basement's filled with squirrels. Here you go.
No, znowu o tym base- basemencie. Czy ja się dodzwonię do jakiejś nowej osoby? Ale dobra, dał mi em, liczby karty jakby bankowej. Dobra, wydamy tę kasę i po prostu wszyscy moi pracownicy będą bardzo szybko oszukiwali innych ludzi. Więc... O, jajku, jaka muzyka. Więc mam nadzieję, że pójdzie mi to trochę lepiej. Ci znowu, ci znowu. Bo to wszystko przez te wasze napoje energetyczne, że wam się chce do toalety. Ci teraz wiadro. No nieźle. Dobra, idziemy z wiadrem do nich w takim razie. Pracuj. <laughs> To tragedia. Ej, czy oni mogą dawać wiadra dla moich pracowników? Mogą! Patrzcie! Czyli ja tego nie musiałam robić. Ej, super! To ona mi pomaga. Ty, nie zasypiaj. Pyk. Dobra, okej, dostał energetyka. W porządku, dwieście siedemdziesiąt trzy kasy. Dzwonimy dalej, dzwonimy dalej. I mam nadzieję, że tamci ludzie mi pomogą. Moja mama obcina mi włosy.
Franklin D. Roosevelt.
Roosevelt. Później pójdę na spacer.
My favorite bread is rye bread. Here you go.
Jakiś rye bread jest jego najlepszym e, chlebem. Tu są znowu cyfry karty y, kredytowej. Podał mi ją. Ja tutaj... Tra- o, co? Co to za wiad... Serio takie wiadomości tutaj są w tej grze? Oh my god.
This is him.
Y, nienawidzę muzyki country.
I hope your basement's filled with squirrels.
Okej, czyli ten gościu ciągle będzie gadał o tym jednym.
Please hang up on me right now.
Here you go.
Dobra. Pyk. Dostałam kolejne cyferki. No i lecimy. Mamy... Ach, niechcący. Dobra, ale to jest ten praktykant, który będzie łaził i będzie... Słuchajcie, co się zadziało? Yy, podawał im wszystko, co trzeba.
This is the Internal Revenue Service.
To jest jakiś I R S, to jest jakaś nowa, słuchajcie, grupa, której nie znam.
It's time to pay your taxes.
Nadszedł czas, aby zapłacić podatki. Nie! Nie, nie nadszedł czas. Ej, wiecie co? To mi tak w słuchawce jednej e, zapukało. Co jest grane? Mam podatki zapłacić i potrzebuję tyle kasy, bo jak nie, to co? To koniec gry? Do więzienia mnie wsadzą, czy co? Czyli to była jakaś taka grupa, która ściąga podatki. Okej, chyba mogę dalej działać. Ale tak mnie wystraszyło te pukanie tej pani właśnie, yy, że ja myślałam, że ktoś normalnie puka mi w ścianę tutaj, wiecie, na żywo. <laughs> Tak, tak się przestraszyłam. Bo to tak prawdziwie brzmiało. Ile masz lat?
I can't believe your mother let you use the phone.
<gasps> Nie mogę uwierzyć, że twoja mama dała ci używać telefon? Masz ładne włosy.
I think I saw your mother on the news. My credit card number is...
Mama jest w wiadomościach? O czym ty gadasz? Ale dobra, dała mi prawo, zupełniłem moje pomocy. What? What? Muszę iść zobaczyć, co tam się dzieje u moich pracowników. O co tu chodzi? O, przelew do banku. Patrzcie, patrzcie, jak pięknie oni pracują. Ale dobra, my dalej mamy kasę, więc możemy zatrudnić kolejnego gościa. Oni tutaj wszyscy mogą mi pomagać, zobaczcie, widzowie mogą mi pomagać i też e, zatrudniłam w ogóle praktykanta. Rozwiń biuro, ja chcę kolejne biuro, e, więc... Uuu, są schody, okej. Co tu będzie się działo? Dobra, czyli drugie pięterko i tutaj też będą moi pracownicy. Dobra, okej, mamy to. Wszyscy są. W takim razie ta idzie Vito dać ten drinka, bardzo dobrze, energy drinka, bardzo fajnie. Dobra, sto sześćdziesiąt dwa, na pewno z taką małą kasą tutaj nic nie zrobię, więc muszę lecieć, y, niestety i robić tam biuro na samej górze, tak mi się wydaje. Moja mama obcina mi włosy ponownie. E, jestem potajemnie aligatorem.
And that's a fact.
A i że znowu śmierdzę, no fajnie. Dał mi kolejne cyfry. Okej, wpisujemy. I ile teraz kasy dostanę? Ten transfer bardzo długo trochę trwa, wiecie? Tak mi się wydaje. Ale dobra, dzwonimy jeszcze raz.
Hello?
Nie mogę znaleźć twoich zębów.
Who taught you to sing like that?
Em, anime, jakie twoje jest ulubione?
If my name was Harold, I'd be a completely different person. Here Go.
<laughs> Harold, co ty gadasz? Dobra, dostałam jakieś cyferki. Wpisuję transfer i znowu jakaś wiadomość od Vitotea, która jest mega dziwaczna. Co tam się odwala u nich? Co wy tu robicie? A, no tak, bo uderzył głową o klawiaturę i po prostu naklikało mu się wszystko. Ile ja mam tu jeszcze pracować, żeby dostać moją bubę? Basen dla dzieci, siedem ka oszustw, a patrzcie, jak ja mam mało oszustw. Mm, dwieście osiemnaście, dwieście osiemnaście, dwieście dwadzieścia. Ej, to zaraz! To ja mogę iść zrobić te dekoracje na dole. Dekoracje sto oszustw. Tadam! Nowe kongraty osiągnięcia. Ale gdzie są te dekoracje wielce? Że co? Dwie lampki tutaj stanęły? Serio? I to są wasze dekoracje? No to pięknie. dwieście pięćdziesiąt oszustw. Kanapa. Jeszcze mi trochę brakuje, ale ja chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał ten jakby przedsionek tutaj, jak się idzie na górę, więc jeszcze do kogoś zadzwonimy, żeby mieć dwieście pięćdziesiąt.
Hello?
Um, hello! Jestem bardzo ciekawa, jak tamte miejsce będzie wyglądało.
Well, I can't stop watching sketch content on YouTube.
Czy tylko tam się stawia kanapę, czy może jeszcze więcej rzeczy?
Don't say that to me whenever you want. There you go.
Musimy to zaraz sprawdzić. Dobra, mamy cyferki, wpisujemy je w takim razie. I zaraz zobaczymy, co tutaj y, się zadzieje, jak to wszystko będzie wyglądało. Co oznacza Windows usuwa system trzydzieści dwa? Przyjdź mi, pomóż, proszę. Pyk! O! No ładna sofa. Ale teraz pięćset oszustw, słuchajcie, na właśnie stolik kawowy. Więc myślę, że tego teraz tutaj nie będziemy kupować, ale zatrudnij przyjaciela. No dobra. Tu są w takim razie tylko trzy piętra, słuchajcie, e, tych waszych oszustwów, oszustów. To i tak bardzo dużo. Ja nie wiem, czy ja dam radę dzisiaj to wszystko zapełnić. Tutaj na razie mam wszystko, ale no zobaczcie, to i tak długo trwa. Upgrade'y. Tutaj mam max poziom telefoniczny dla swoich pracowników. Szybka prędkość przekazywania. dziesięć dolarów. Dolarów. Będę musiała... A ten... A, Chica! Chica! Chica coś do mnie napisała. Czy ona zasnęła? Nie wiem, nie wiem, ale ten chyba już dał tej, y, jej tego energy drinka. Więc Vito Tea mi tutaj działa. Chica, no i Vito. Ej, on dostał w głowę. Czy co? Czy on... Można kogoś uderzać? A, bo to jest ten nasz... A! Bo to jest ten nasz pracownik. Jak źle się sprawuje, to go można uderzyć. Ta jeszcze mi zasnęła. Dobra. Ej, przyniesiesz napój? O, masz napój, jak super. Dobra, dzięki, dzięki. Dzięki za pomoc. Ym, jeszcze ociupinkę, jeszcze ociupinkę mi potrzeba. Zobaczcie, jeszcze ociupinkę, aby kupić tego kolejnego przyjaciela. Kto tu zasiądzie? No nie wiem, przypuszczam, że może Vito, co? Już będzie mnie stać.
Pyk, dobra, no i mamy Vito, a jednak tym razem dwa tysiące ponad jest potrzebne, żeby kupić kolejnego przyjaciela, więc przykro mi bardzo, ale ja dzisiaj mojej buby nie uratuję. Bardzo, bardzo mi przykro. Jeśli chcecie mi pomóc moją złotą rybkę uratować, to musicie chyba też zagrać tą e, gierkę, ale przede wszystkim to nie zadziała, jeśli nie zostawicie tutaj łapek do góry, subujcie też kanał, pamiętajcie, zaznaczcie dzwoneczek, no i zapraszam Was na bellastay kropka p l, bo już tam w sumie się powoli pojawiają świąteczne prezenty. Ja się z Wami żegnam, pa pa!